Ogródeczek. Proszę bardzo. Jakie piękne słoneczniki. O, tam moje piękne kwiaty polne. Jadalne, tylko jadalne. Tutaj narzędziówka. Tutaj <clears throat> trochę bałaganu do wypalenia. Tutaj też słoneczniki. Piękny żywopłot mi tu rośnie i będzie. Aksamitka dla koleżanki, no i oczywiście pomidorki. No przecież. Normalnie burz. Cudowny burz. Tutaj jeszcze nie posadzone, męczą się, trudno. Muszę jeszcze trochę wytrzymać. Okej. Burz. Mhm. A tu mamy, o, taki arcyamant bosmanek. Proszę bardzo. Bosmanek już ma też pomidorki. Oczywiście rzodkiewka musi być. O, bo my ją całą wyjemy. Tam następna, o, sobie ładnie rośnie. Tu jeszcze sałatka jakaś jedna się ostała, ale następne już sadzone. A tu giganty. Gigantolette. Rosną, rosną, owocki mają. Tak, też mają. Nie tylko kwiatuszki. O, tutaj tak samo. Są, są, są. Mhm. Tutaj jaki gigant gdzieś był. O, właśnie. Zorza ma szybko. A, pomidorki, ale jeszcze mieć będzie. A tam jakie. No, rosną. Dobrze, niech rosną. Tak ma być właśnie. Tak miało być. Mhm. Tutaj się schowały. O, piękne. No, idziemy dalej. Jeszcze więcej pochowane. Trzeba je wyłapywać. No, następny bosman. Ten też już ma pierwsze owocki. Już są pierwsze pomidorki. Mhm. Pan prezes Maruda. Standardowo, jak na to na prezesa przystało. O, sałatka, a tu pietruszka. I arbuziki. Arbuziki muszą być. Czekamy na kwiatuszki, będziemy zapylać. Gdzie ten arbuzik?
O, tutaj jeden. Tak. Gdzieś był drugi. No ciężko je wyłapać. O, tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. O, tu. Tak. Proszę bardzo. Dobra, później będziemy szukać. Tutaj Armagedon wkurzył się na mnie. O, chyba wierzchołek ścięłam, nie wiem. Miał być wysokim pomidorem. Marmadę. A tak się wkurzył. O, tak. I w ogóle puścił łodygi na łodydze. No, tamte już stare poobrywałam. No, dałam szansę rosnąć dziwakowi. On po swojemu. Ło, a tam to jest dopiero. No dobra, no ale zorze tak mają, one są bardzo szybkie. To już wiemy. Rośniemy, rośniemy. O, tak, tak, tak. Tutaj coś mamy. O. Gdzie? O, tu. O, i tam. Dobrze, że są kamerki. Można podejrzeć, co tam jest z drugiej strony. Chyba trzeba będzie je podwiązać. O. No, bo trochę poleciały w długą. Bardzo poleciały w długą. Pokaż mi to. No. Łódź. Łódź. O, tak. Aż tam. Aż tam. I to jest jedna gałązka. Trzeba podwiązać. Okej. Tutaj też. No dobra. Przegląd zrobiony. Trzeba zamykać. Idziemy dalej. Najlepszy patent na świecie. Siatka antyślimakowa. No tak. No to już czekają lawendy. Cudne lawendy. Znowu słoneczniki. Och, i przepiękny kwiat. O, tak. No i oczywiście kopereczka w końcu się pojawiła. W końcu coś się zaczęło dziać. W końcu może będzie pięknie. I szkód zniknie. I co? Moje piękne floksy, kola.
No, tam w wanience <laughs> grzybki, które były w domku. Trzeba było wyciągnąć. A tu mamy wszystko, co jadalne. Przepiękne. Ogórecznik, chabry, nagietki, nasturcja, bratki, aksamitki. No trochę tego jest, nawet nie wiedziałam, że tak dużo się je kwiatów. No. Dobrze, to idziemy zwiedzać dalej. Oczywiście lilak musiał być. O, juki. No wiem, że teraz ucierpią, ale są cudowne. Na przyszły rok odbiją. Kwiatuszki. Jedne, kwiatuszki drugie. Kostka do sprzątania. O. I będzie. Właśnie. Tego nie będzie. W końcu. W końcu nie będzie. O, tutaj też już tego nie ma. Wyburzyli. Tam jest WC. Też go nie będzie. Tego. To wyniosą. Pozostałości po altanie. O, proszę bardzo. Pan zostawił przyczepkę. O, i to też pozostałość po altanie. No trochę bałaganu jeszcze jest. U, jakie tam są śliczne kwiatuszki. Chyba słoneczniki jakieś ozdobne czy coś, nie wiem, nie znam się. No i co? Zostały ogóreczki. Właśnie, właśnie. <clears throat> Właśnie, właśnie. O, i cudowna bramka w ogóle. Płotu nie ma, ale furtka jest. O, to jedziemy, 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 jedziemy. O, tak, tak, tak. I co? Znowu piękne. One naprawdę świetnie wyglądają. Moje dwie trawki pompasowe. Wiadomo, boróweczki. Dużo boróweczek. No i mamy brokułki, jarmuż, ogórki, ogóreczniki. Jarmuż, kalarepa prawie zjedzona. Koperek też już zjedzony. Tutaj soli ile się da pod ślimaki. No i znowu słoneczniki. Tam ogóreczki już powoli. O, już powoli. Późno posadzone, ale będą.
Ale będą. Pszczółka przyleciała. Bardzo mnie to cieszy. O, tam. Tak. No, coś tu będzie. Super będzie. No, kalafiory wybiły kwiatostany, za późno je zebrałam, ale brokuły dopiero teraz się zbierają. Także będzie ładnie.